Cześć, witajcie, jestem Chudy, a to jest FIFA 13, kariera menagera, kolejny odcinek. Mówię kolejny, bo nie wiem, który to jest odcinek, ale okej. Przechodzimy do następnego spotkania. Raport zwiadowczy dostępny. Zobaczmy, kogo tam znalazł z juniorów. Ten może być całkiem ciekawy. Pedro Medeiros. Okej, podpiszemy z nim kontrakt. Okej, mamy go. Tak, tego na razie olejemy, niepotrzebny jest. No i skład raczej zmęczony nie jest, nic nie będę zmieniał, zobaczę tylko mu miesiąc. Okej, październik mamy. Dzisiaj będzie jeden mecz, ponieważ nagrywam trochę eksperymentalnie, zobaczę, ile to będzie zajmować. Bo no, znowu innym sposobem nagrywam. No mam nadzieję, że to nie wyjdzie w 480p. Zobaczymy, zobaczymy. Jest deszczowo, okej. Gramy przeciwko Morecambe? Nie wiem. Dobra. Już, już, okej. Gotowi do gry? Gotowi, to jedziemy. Jakaś dziwna kamera mi się wydaje. Ale okej, Mullins. Mullins teraz powoli, powoli rozgrywa akcję, podanie do Pringle. Pringle, podobne stroje mamy, zauważyłem teraz dopiero. Kurde, będzie problem. Ale dam, oni ma... Nie, spod... Kurde, rękawami u koszulki się rozróżniamy. Kennedy, Joshua Kennedy strzelaj. Ajej, nie ma bramki. Dobra, dobra. Dzisiaj jest poniedziałek i mam nadzieję, że od razu dzisiaj mi się uda to wrzucić. Ajajajajaj. No trochę już późno jest. Zależy, ile się będzie renderować. Zobaczymy, zobaczymy. Dzisiaj już więcej nic nie nagram, więc nie wiem, może być problem z odcinkami w ciągu tygodnia. Bo przeważnie robię tak, że jednego dnia nagrywam wszystko. No ale dzisiaj tak już trochę później wróciłem, no i niestety wyszło jak wyszło. Może jutro mi się uda nagrać tak więcej na resztę dni. I to po prostu wrzucać przez cały tydzień. Ej, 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 nie ma tak. Nie ma tak łatwo. Ja wam bramki, kurde, nie oddam. Dobrze, nie ma karnego. No. No. Dobrze, bramkarz. Scherer, jakiś tam deszcz. Wszystko przez deszcz. Tak, będę dzisiaj w tym odcinku zwalał całą winę na deszcz, jeśli przegram. Ponieważ deszcz jest zły w tej grze. Dobra, Mullins. Mullins teraz. Mullins powoli. Znowu rozgrywamy powolną akcję. Teraz jest Pringle. Pringle, no popisowe trochę podanie. Chciał się popisać tutaj przed publicznością zebraną na tym stadionie. A jesteśmy gośćmi? Nie, jesteśmy gospodarzami chyba. To jest nasz stadion, nie jestem pewny. Okej.
A, wiecie co? Dlatego mi się wydaje taka dziwna kamera, ponieważ właśnie straciłem przecież save'y, a pierw ja tą kamerę trochę modyfikowałem z tego, co mi się wydaje. Domyślne, własne. Tak. I tak? Zoom trochę większy, dobra, zobaczymy tak. A to już jest coś innego. Nie, nie przywracamy domyślnych. Oj, tak będzie lepiej, tak będzie znacznie lepiej. Ej, on... Ja myślałem, że to mój, no właśnie się stroje mieszałem. Nie spojrzałem na stroje, się zagadałem chyba trochę podczas wybierania. Oj, Kennedy wykonuje, Kennedy powinien być w środku pola karnego, właśnie, bo tutaj oni nie sięgają, no niestety, niestety. Ale ja bym chciał okienko transferowe. Trzeba zakupić tutaj lepszych zawodników, oczywiście ja będę polował na Ronaldinho, mam nadzieję, że będzie chciał przejść do nas. To nie nasz, kurde. Za późno się zorientowałem. Ale dawaj, odzyskujemy. Aj, faul. Nie ma faulu. Czysto, było czysto. Dajesz Pringle, Pringle. Pringle skrzydłem. Czy dośrodkuje? Czy zdecyduje się Pringle na dośrodkowanie? Tak jest, Pringle dośrodkowuje, Kennedy główka. Ponad bramką Kennedy. Ajajaj, to jego pechowa trzynastka. A tutaj na innym stadionie Bradford kontra Torquay. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam. Wybaczcie, jeśli ja jakoś tak kaleczę ten język, źle wymawiam, no ale po prostu nie potrafię wymawiać wszystkich nazw klubów. Przepraszam was za to. Mam nadzieję, że jakoś to was nie boli w uszy. Ale dobra, aj, aj, aj. No, na innym stadionie jest już 1-1, tam widziałem, no niestety. A u nas nadal 0-0, ale w każdym razie są remisy, są remisy. I mam nadzieję, że będzie dobrze. Save. Dawno nie było też Minecrafta na moim kanale, no nie wiem, jeśli któryś z widzów znaczy ta seria menadżera kariera chyba się cieszy, znaczy najmniejszą oglądalność ma na moim kanale, ale tak, jeśli ktoś to z moich widzów, co zasubskrybowali mnie za Minecrafta oglądał, to przepraszam was za to. Ale no niestety jakoś tak nie mam ostatnio ochoty na Minecrafta. Może się coś pojawi z Minecrafta w tym tygodniu. Minecraft nagrywam po prostu, jak mam jakąś ochotę w to pograć. To nie jest taka gra jakaś taka, którą bardzo lubię. Czasem mam po prostu ochotę w nią zagrać. No i Pringle. Pringle przy piłce. Dobrze. Do Ainswortha. Ainsworth. Kennedy. Kennedy. Czy się przedrze? Kennedy się przedziera. Kennedy strzela z ostrego kąta. Aj, obronił, obronił. A teraz zmienimy wykonawcę. Chyba Pringle dobrze wykonywał. Zaraz, kurde, Pringle, chodź tu. Pringle, okej, lewonożny, jeszcze lepiej, fajnie. Dobre dośrodkowanie. Aj, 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 aj.
No niestety, nie wyszło. 43 minuta, zaraz koniec pierwszej połowy. Mam nadzieję, że coś strzelimy do końca tej połowy. Może teraz taka ostatnia akcja, chociaż oni mają akcję, oni mają akcję. 3 minuty doliczone, 3 minuty doliczone. Teraz ważne, żeby tylko się zablokować tutaj. Albo i... No kurde, znowu myślałem, że to mój. Niech to, wybaczcie mi te stroje. Wam też się pewnie niezbyt fajnie to ogląda. Następnym razem postaram się zwracać większą uwagę na stroje. Nie wiem, czemu oni grają w tych strojach, bo ten klub ma bardzo fajne stroje wyjazdowe. Mi się przynajmniej podobają. Trafiłem je raz w paczce Ultimate Team. Chociaż dobra, nie są te takie też złe. O, tutaj jest, widzę, więcej meczy trwa w tym momencie. Agard. Agard. Agard, zrób coś, dobrze. Agard. Agard, kurde, Agard. Aha, dobra, już wiem, jak ich tu zaraz zrobię, chwila. Chodź tu. Dodaj piłeczkę, no. Niedobrze, niedobrze. Nie możemy tego zremisować. My tutaj walczymy o awans do npower League 1. Tak mi się wydaje. Bo jesteśmy teraz npower League 2. Czyli tu. Chyba dobrze wymawiam 2, nie jestem pewny, serio. Dawno nie używałem słowa 2 w języku angielskim. Dobrze. To jest dobre. To jest chyba sztuczka, która im najlepiej wychodzi. Nie wiem, czy to jest w ogóle sztuczka. Nie, to jest chyba w sztuczkach technicznych gdzieś tam umiejscowione. Ale okej. Agartowi nie wyszło, trochę ich tam zmieszał, no ale z siebie też trochę zmieszał, no niestety. Ale Kennedy. Joshua Kennedy. Ajajajaj. Kurde, pojawiła się też propozycja, żebym nagrał jakąś karierę z kolegą. No właśnie, kurde, nie da się niestety kariery, bo pomyślałem o takim czymś, żeby po prostu gralibyśmy w jednej lidze, znaczy wybralibyśmy sobie jakieś tam zespoły i rozwijali te zespoły, no i na przykład po sezonie tymi zespołami się zmierzyli, no ale takie coś jest raczej mało możliwe. Znaczy dałoby się to wykonać, jakoś tak rozwijać w karierze, dawać co jakiś czas jakieś odcinki, jak nam idzie rozwój. No i po pewnym czasie to normalnie sobie w ustawieniach gry pozmieniać te dwa zespoły, poprzenosić zawodników. No i zagrać szybki mecz między sobą, albo po prostu na online jakoś. No ale nie wiem, niestety nie mam jak tego zorganizować. Może w FIFA 14 jakoś taka opcja będzie, ale teraz jest Kennedy, Kennedy ma szansę, Kennedy czy Fenton. Kurde, wyprzedził mnie. Ja pierdzielę. Ale dobra. O czym ja tu mówię? A, o jakiejś grze z kolegą. No właśnie nie mam też za bardzo z kim zagrać w FIFA. Moi koledzy FIFA oryginalnej nie posiadają. Oryginalnej, powtarzam. Więc tutaj sobie na online nie zagramy. A szybki mecz, no szybki mecz to może do mnie kiedyś któryś padnie, to może coś nagram. O, to nie, znowu mi się stroje pomyliły, niech to. Muszę się bardziej na grze skupić. Ale pogadać też sobie mogę. Trochę.
Więc nie wiem, z The Jacksonem chciałbym coś nagrać. On sobie miał zakupić FIFA, ale chyba coś do tego nie dojdzie, nie wiem. Kurde, zagram sobie z The Jacksondą. Aj! Dobi, dobi! Jest! Jest! Joshua Kennedy! Kennedy zdobywa bramkę w 75. minucie dopiero dla klubu Rotherham United. Jeszcze jak ledwo, ledwo to zdobył. Ale jest, udało się. Po dobitce, po dobitce. Okej. Uff. Na szczęście, na szczęście, na szczęście. Ale to jeszcze zwycięstwa nie mamy. Przejdziemy sobie na tryb defensywny. Albo na super defensywny. Kennedy. Kennedy się przedziera. Czy zdobędzie drugą bramkę w tym meczu? Aj, Kennedy, kurde, wślizgiem mi wybił. Ogólnie mam ochotę nagrać jakąś serię z The Jacksonem. Minecraft nam się trochę znudził, nie ukrywam. Zresztą teraz nie mamy serwera aktualnie, na którym moglibyśmy nagrywać. No niestety, niestety. Kennedy. Kennedy. Dobrze. Kennedy. Aj, już, dobra. Ło, to było niepotrzebne. Wracaj się, Shearer, wracaj się. Tutaj obrona, obrona. Dajesz, jest, obronił, jest. Udało się. Trochę niskim wynikiem się zakończy ten mecz, tak mi się wydaje. Ale cóż, liczy się to, że dostaniemy 3 punkty. Chociaż jeszcze nie jest pewne, jeszcze 5 minut do końca, jeszcze mogą strzelić. Różne rzeczy się w piłce nożnej dzieją. No, a Jagar tam nie zdąży z tamtej strony. Nie wiem, z czego mógłbym nagrać. Niech to, przerwało mi się nagrywanie w 87 minucie meczu. No ale cóż, wiele nie straciliście. Ja po prostu mam pierwsze miejsce w lidze po prostu. Ja sobie kurde, nie, tak, zatrudniłem sobie skauta kolejnego. Tutaj, co, nie cele. Szkoła, scouting. Tak, tego właśnie rozpoczyna scouting. Wysłałem go do Portugalii, zatrudniłem sobie nowego skauta, on tutaj jest w podróży. I tutaj juniora, znaczy zaproponowałem mu kontrakt, on może być w miarę ciekawy, zobaczymy. Tutaj jest ogółem, ale potencjał może mieć spory, zobaczymy co z niego będzie. Od 16 lat możemy juniorów zatrudniać, a który jest tym dobrym? On jest chyba tym dobrym. Dobra, nie, tak, on jest dobrym, bo wszyscy tutaj Brazylijczycy, a on jest Włochem. I okej, wysłałem też na napastnika, żeby nam szukał, no i to by było na tyle. I tak, no właściwie nic nie straciliście za bardzo, tutaj sobie przesymulowałem do tego miejsca i okej, nie będziemy grać w tym odcinku kolejnego meczu raczej. Nie, raczej nie, dobra. I to było na tyle, do zobaczenia w kolejnym odcinku, pozdrawiam, cześć.